Hejo! Tak jak sobie zaplanowałam, w dniu wczorajszym i przedwczorajszym, że będę trzymać się planu dnia. Tak, jestem z siebie dumna. Wstałam dzisiaj o godzinie 8, zjadłam pyszne, zdrowe śniadanko, które sobie przygotowałam sama. Wow, <laughs> zaszczyt, sama przygotowałam. W sensie takim, że włożyłam w to serce, żeby zjeść coś zdrowego. Coś ogarnęłam w domku, a teraz jestem na spacerze. I zaczęłam doceniać naturę bardziej. Słuchajcie, ja tak sama od siebie na spacer dla siebie tylko to chyba zrobiłam, znaczy poplątałam się, chyba coś takiego zrobiłam dla siebie dobrych parę miesięcy temu. I powiem szczerze, że jestem z siebie mega dumna. I jest przepięknie. Jest przepięknie, jest jeszcze majówka. Dużo ludzi się kręci dookoła, ale raczej stronię od tłumów. Nie mówiłam o tym, jak znajduję się w takim większym tłumie ludzi, to dopada mnie atak paniki. I raczej od tego stronię. Ale tu jest przepięknie. Jest mega. Jest super fajna pogoda. Są świetne widoki. Spacerujesz tak sobie dobrych 20 minut i podoba mi się. Podoba mi się tak beztrosko. Beztrosko? Nie, jak to się mówi? Beztrosko. Poprawcie mnie jak coś. Sobie wyjść na spacer, zostawić wszystkie problemy gdzieś po drodze, nie martwić się kompletnie niczym, tylko cieszyć się naturą, ptaszkami, które śpiewają i ta wiosna jest tak przepięknie, tak wszystko kwitnie i te widoki, zobaczcie, jest po prostu cudnie, jest cudnie. Wiem, dla większości z Was to jest takie, pójść na spacer, o, wielka mi, jak to mówił mój tato, wielkie mi mecyje. Ale dla mnie to jest coś nowego.
Od wielu, wielu, wielu miesięcy. Także jestem z siebie zadowolona i jestem z siebie dumna, że mi się udało. Tu jest teraz taki większy tłum ludzi, więc ja na chwileczkę chyba przystopuję, żeby nie mówić o swoich problemach przy kimś. Tak, mieszkam w Niemczech, ale chyba większa populacja tutaj jest Polaków niż Niemców, także wracam za chwilę. Jestem dalej. Spotkałam właśnie paru znajomych mojego syna i tak sobie chwileczkę pogadaliśmy. I idę dalej. Jest, słuchajcie, tak pięknie pachnie, nie wiem, czy mówiłam przed chwilą, czy nie, ale jest tak piękny zapach, te kwiatki, wszystko kwitnie, jest po prostu super. Nie jest jakoś tak super ciepło jak ostatnio. Było tutaj 26 stopni, dzisiaj jest chyba 16, ale jest cudownie. Słuchajcie, to jest po prostu mega, jestem z siebie dumna, że to zrobiłam. To jest dla mnie naprawdę taki wielki, wielki, wielki krok. Dla niektórych może się to zdawać takie błahe, pójście na spacer. Pewnie większość z was wychodzi codziennie na spacer i jest okej. Ale ja nie robiłam tego bardzo dawno. Idę dalej. No ale się cieszę. Mega się cieszę. Chyba się zaraz popłaczę. Jestem wręcz wzruszona tym, że jest tak pięknie. I nie mogę tak dalej, nie mogę dać sobą rządzić depresji, bo tak dużo tracę. Tak bardzo dużo tracę. Jest po prostu przepięknie, cudownie. Życzę Wam cudownej niedzieli, cudownego startu w nowy tydzień. Słońce razi. I myślę, że częściej pojawiać się będą jakieś krótkie filmiki czy shortsy na YouTubie właśnie z moich spacerów. Jest przecudownie. Pa, pa!